Dzień dobry, witam Was w odpakowywaniu iPhone'a. Nowe pudełko, widać wszystko jest oryginalnie, Apple Tuba. Dzisiaj będziemy odpakować iPhone'a i nie będę przedłużał, więc zaraz zaczynamy. Oczywiście w pomocy odpakowywaniu iPhone'a pomogą nam młotek, nóż, może ogień i super okulary ochronne. Na pierwszy ogień idzie młotek. Mamy już okulary ochronne, więc działamy. Może drugi raz zadziała? Młotek nie dał rady z iPhone'em, ale pomoże nam w tym nóż. Postaram się. No i wszystko udane. Bierzemy. Napis widać już, iPhone są słabe. No, ci pudełka iPhone'ów są słabe, widać już rozmazane wszystko. Widzimy tak, yy, grato, gratisowe karty piłkarskie. Sam iPhone, dwunasta czterdzieści pięć, dobrą pokazuję godzinę. Widać, można tutaj znaleźć przyciski, nie wiem, domku, samochodu czy coś tam. No i darmowe AirPodsy. Zaraz je pokażę Wam po rozpakowaniu. Tak się prezentują po rozpakowaniu. Fajne, ładne AirPodsy, może kiedyś mi się przydadzą, albo nie. Dziękuję, jeśli obejrzałeś ten film do końca. Jak obejrzałeś, to zostaw łapkę i subika, a jak nie, to, to cię wiesz co czeka. Więc elo.